Okej, no to mamy kolejny odcinek 54, fanmade'owy od Ultimaxa. Tym razem graficznie to prezentuje się całkiem dobrze. Patrzcie, ten tutaj helikopter pokonany został. No i mamy, to jest scenka w ogóle bardzo podobna do tej oryginalnej, gdzie Cinema Man walczył z zainfekowanym tytanem, głośnikiem. Zobaczcie, totalnie to samo, tylko że teraz mamy tego, oczywiście tytana kamerę i tu ma tarczę w ogóle, jak w starych odcinkach. No dokładnie taka sama animacja, fajnie to wygląda. A, dostał tam i uciekł. Czyli co? Obstawiam na to, że będzie znowu pułapka w następnym odcinku, tak mi się wydaje, że Ultimax to tak w ten sposób zrobi. Czekamy oczywiście na odcinek 54 oryginalny, on prawdopodobnie wyjdzie nieco później, ponieważ mamy podsumowanie całego sezonu 17, więc obstawiam, że dopiero prawdopodobnie w środę, może we wtorek pojawi się kolejny odcinek. No zobaczymy zresztą.